Dzień dobry Państwu, Bartosz Awianowicz. Witam w kolejnym odcinku cyklu Nummi loquuntur. Monety mówią. Dziś niedziela, a zatem zaczniemy od czytania Ewangelii. Ewangelia według świętego Marka, rozdział 12-13. Przekład księdza Jakuba Wujka, a właściwie Komisji Cenzorskiej z 1599 roku. I posłali do niego niektóre z faryzeuszów i Herodianów, aby go podchwycili w słowie, którzy przyszedłszy rzekli mu: Nauczycielu, wiemy, żeś prawdziwy jest, a nie dbasz ni na kogo, albowiem nie patrzasz na osobę ludzką, ale wprawdziwie drogi Bożej nauczasz. Godzisz się dać nań cesarzowi, czy nie? Który, wiedząc chytrość ich, rzekł im: czemu mnie kusicie? Przynieście mi grosz, abym oglądał. A oni mu przynieśli. I rzekł im: czyj to jest obraz i napis? Powiedzieli mu: cesarski. I odpowiedziawszy Jezus rzekł im: oddajcie tedy, co jest cesarskie cesarzowi, a co jest Bożego Bogu. I zadziwili się temu. Proszę Państwa, w greckim oryginale mamy tutaj nazwę owego grosza. Mianowicie Time peigrazete, ferete moi denarion hina ido. A zatem przynieście mi denara, ażebym go obejrzał. I Chrystus później pyta: Tinos hei kon haute kai he epigrafe. Czyj jest tutaj wizerunek i czyja inskrypcja, czyj podpis. Oczywiście Ewangelia według świętego Marka nie jest jedyną, gdzie mamy takowy passus. Pozostały to Ewangelia według świętego Łukasza 20, 20 do 26 i tutaj w paragrafie 24 mamy Deixate moi denarion, a więc pokażcie mi denara. Tinos echei eikona kai epigrafen. A zatem pokażcie mi denara, czyją nosi on podobiznę i podpis.
I wreszcie mamy Ewangelię według świętego Mateusza, paragraf 20, rozdział 22, paragrafy od 15 do 22. Tutaj mamy o tym, że należy płacić podatki. Natomiast epideixate moi to nomizma tu kensu. Pokażcie mi to nomizma, a zatem po prostu monetę. To dość istotna, proszę Państwa, różnica. Dwie Ewangelie mają określenie denarion, a zatem denar. I już od renesansu jednoznacznie utożsamiano ów denar, ów grosz czynszowy, czy jak jest w Biblii, w redakcji przygotowanej dla króla Jakuba I, Tribute Penny, King James Version, słynny przekład Biblii na język angielski z początku XVII wieku. Otóż identyfikacja tej monety, najpopularniejszego denara Tyberiusza, to typ w katalogu Roman Imperial Coinage numer 30, analogiczne są jeszcze 26 i 28. Jedynie różnice dotyczą przedstawienia Liwii jako pax na rewersie. Identyfikacja ta sięga renesansu. Chociażby mamy dzieło z 1599 roku Markharda Freyera De Numismate Census a Phariseis in Questionem Vocato, czyli właśnie o monecie czynszowej przywołanej na wokandę przez faryzeuszy, przywołanej w wypytywaniu, w kwestio przez faryzeuszy. Zarówno Freyer, jak i inni autorzy wczesnej epoki nowożytnej jednoznacznie widzieli w owym groszu czynszowym tę właśnie monetę. Dlaczego? Dlatego, że w dwóch Ewangeliach na trzy mamy nazwany nominał i jest to denar. Jest to najpopularniejszy denar tych czasów. I jedyny problem to to, że świadectwa archeologiczne wykazują brak denarów na terenie Judei przed rokiem 70, a zatem przed końcem wojny żydowskiej, czyli tłumienia buntu Żydów przeciwko Rzymowi, który ostatecznie został stłumiony przez Wespazjana i Tytusa.
I rzeczywiście na nieodległych terenach, przede wszystkim w Syrii, wybito wtedy dużo denarów. Te denary były przeznaczone na żołd dla wojska i w dużym stopniu trafiły także do Judei. Wcześniej tego typu denara na terenie Judei świadectwa archeologiczne nie poświadczają. Stąd pojawiła się teoria, że może ową monetą, która rzeczywiście funkcjonowała na terenie Judei, mogła być tetradrachma. I mamy tutaj świadectwa, że na tetradrachmy mówiono w Syrii również określanej mianem denara. Natomiast jest to jednak dość mało prawdopodobne, bo znowu tetradrachm Tyberiusza, no chociażby Roman Provincial Coinage numer 4161 w pierwszym tomie, mamy niewiele. To są monety bardzo podobne do tej tetradrachmy z Aleksandrii. No właśnie, jeśli jesteśmy przy Aleksandrii, podstawowy słownik języka greckiego, Liddell Scott Jones, stary słownik XIX-wieczny Liddella i Scotta, uzupełniony przez Jonesa i później po wielokrotnych redakcjach zawierający, począwszy już od połowy XX wieku, także dużo świadectw papirusowych, pokazuje nam, że w IV wieku w Egipcie tetradrachmy określano mianem denarion także. A zatem właściwie można sobie wyobrazić, że Chrystus dostał do swych rąk nie taką monetę, nie ma świadectw archeologicznych, ale może taką. No tylko tutaj oczywiście mamy problem, że jest to moneta wybita dla Egiptu. Tetradrachmy egipskie, tutaj rzeczywiście mamy imię, mamy Tiberios, mamy Kajzar, tak więc nie mamy wątpliwości, że chodzi tutaj o Tyberiusza, ale tego typu monety, owszem, określane mianem denarion, ale dopiero w IV wieku, nie wiemy czy wcześniej, generalnie nie dostawały się poza obszar Egiptu. Egipt miał specyficzną, zamkniętą gospodarkę pieniężną. No tutaj na rewersie zresztą mamy podobiznę Augusta. I proszę Państwa, nie jest wykluczone, że w owej biblijnej opowieści Tak naprawdę drugorzędne było to, kto jest aktualnie panującym cesarzem. Chodziło o ideę, że mamy wizerunek cesarza, a zatem pieniądz został wybity dla cesarza i ma do cesarza wrócić. A zatem równie dobrze owym groszem czynszowym mogła być na przykład taka syryjska tetradrachma o obecności monet syryjskich na terenie Judei, w tym tetradrachm już wiemy całkiem sporo i tutaj świadectwa archeologiczne nam raczej pomagają. I można sobie wyobrazić, że Chrystus wziął do ręki taką tetradrachmę z wizerunkiem z Kaisaros, prawda? To jest moneta Cezara. Tutaj akurat Oktawiana. Jest to moneta wybita w Antiochii z wizerunkiem Tyche i rzeki Orontos u jej stóp, Tyche miasta. Można za całkiem prawdopodobne uznać, że to mógł być grosz czynszowy, a nie tenże denar Tyberiusza. Ale, proszę Państwa, musimy jeszcze zastanowić się nad genezą samych Ewangelii. A zatem, jeśli chodzi o Ewangelię według świętego Marka, bibliści datują ją obecnie na okolice roku 65 naszej ery. W każdym razie powstała pomiędzy pożarem Rzymu w 64 a zburzeniem Jerozolimy w roku 70 i tym samym jej datowanie jest stosunkowo najpewniejsze i wczesne. Łukasz, u którego również pojawia się określenie denarion, ma już sytuację nieco bardziej złożoną. Z jednej strony Łukasza od dawna, właściwie jeszcze od czasów antycznych, utożsamia się z autorem również dziejów apostolskich i utożsamia się go z towarzyszem świętego Pawła. Natomiast to jest datowanie, to jest identyfikacja tradycyjna, datowanie jest trojakie, tutaj takiego konsensus wśród uczonych nie ma, a zatem jest albo wczesne datowanie przed rokiem 70 i tu kwestia aluzji do zburzenia świątyni, które są bądź też, no, ale nie są wyraźne. No stąd datowanie późniejsze na lata 80., ponieważ inne passusy w Ewangelii Łukasza 19, 41, 44, 21, 20, 24 są uważane za nawiązania do zburzenia świątyni, więc to musiało być już po roku 70, a także w XIX wieku pojawiło się bardzo późne datowanie na lata dopiero po 125 roku naszej ery. Raczej datowanie jest wcześniejsze, natomiast zapewne jest Ewangelia Łukasza jednak młodsza od Ewangelii Marka. Co istotne, w Ewangelii Marka mamy szereg latynizmów w ogóle, więc określenie monety mianem denarion nie jest jedyne. Mamy tutaj modius, określenie modiusa, jednostki pojemności ciał sypkich, zboża. Mamy inną miarę pojemności, mianowicie ksestes jako sextarius. Mamy quadrantes, określenie kwadrans, właściwie jedynie transkrypcję tego terminu, wreszcie kenzos, cenzus. To są wszystko określenia wzięte z łaciny. Mamy także tam kalki językowe, więc całkiem, całkiem możliwe, że denar pojawił się tutaj jako latynizm związany z tym, że ta Ewangelia zapewne powstała w środowisku chrześcijan będących w Rzymie. Oczywiście znakomita większość ówczesnych chrześcijan była greckojęzyczna, ale latynizmy na terenie Italii do języka greckiego się dostawały. W przypadku Łukasza mamy dobrze po grecku bardzo napisaną Ewangelię. Jest to człowiek wykształcony, zresztą podobnie jak święty Paweł, który również paideję przeszedł. Natomiast Ewangelia Mateusza jest napisana Greką gorszą. Stąd teoria, że pierwotnie powstała na po aramejsku czy po hebrajsku, która długo funkcjonowała. Pierwszy Erazm z Rotterdamu wysunął teorię, jakoby jednak jej pierwotnym językiem miała być greka. Oczywiście możemy to uznać. Tak? Greka jest niewątpliwie jedynym znanym językiem Ewangelii Mateuszowej, natomiast tak jak w Ewangelii Świętego Marka mamy latynizmy, tak tutaj mamy sporo arameizmów. I to ten wybór nomizma, po prostu moneta, jest dość znamienny. To jest moneta, która właśnie nie powstała w kręgu rzymskiej diaspory, czy może szerzej italskiej, tylko Ewangelia, która powstała rzeczywiście gdzieś w okolicach samej Judei. I tutaj tego określenia denarion nie mamy. Poza tym Ewangelia Mateuszowa także jest młodsza od Ewangelii Marka. Troszkę młodsza, a może powstała w tym samym czasie, ale tylko w innym obszarze, na innym obszarze. Więc tutaj to datowanie jest obecnie dość, dość podobne. Mamy już teorię, że powstało po roku 65. Więcej uczonych datują na okres między już 70 a 100 rokiem. No właśnie, jeśli mówimy o okresie około 65 roku, czyli to jest ten terminus post quem dla przynajmniej dwóch z naszych omawianych dzisiaj Ewangelii, czyli według świętego Marka i świętego Mateusza, to warto wziąć pod uwagę także taką monetę, też dość popularną na terenie antycznej Judei, mianowicie tetradrachmę syryjską, ale już Nerona. Oczywiście jej Chrystus ze względów chronologicznych w dłoni nie miał. Natomiast to mogła być moneta, która służyła ewangelizacji, którą pokazywano na terenie Judei czy też antycznej Syrii, że właśnie taką monetę Chrystus wziął do rąk i zapytał, czyja to podobizna i czyj to podpis. Cezara. Drugorzędne jest, czy Augusta, czy Tyberiusza, czy Nerona. Podatki trzeba płacić. I tym, nie wiem czy optymistycznym akcentem chciałbym zakończyć dzisiejszy odcinek. Zachęcam Państwa, no nie tylko do płacenia podatków, ale także do subskrypcji mojego kanału i życzę udanej niedzieli. Do zobaczenia.